Witam, w tym poradniku przedstawię wam, jak naprawić problem z nieuruchamiającym się G T A cztery oraz G T A cztery Episodes from Liberty City. Ten problem wynika z tego, gdyż na systemie Windows siedem, Windows osiem i Windows osiem jeden, najczęściej w sześćdziesięcioczterobitowej wersji, mogą się nie doinstalować biblioteki xlive, ponieważ instalator tych bibliotek zawarty w instalatorze gry może być zbyt stary i może się po prostu nie uruchomić na tych systemach. Teraz pokażę, że u mnie się G T A cztery nie uruchamia, a później przedstawię, skąd pobrać i zainstalować te biblioteki. Jak widać, gra się nie uruchomiła. Tutaj pokazało mi na Steamie, że przestałem grać. Teraz, żeby zainstalować te biblioteki, wchodzimy na stronę podaną w opisie linku oraz wyświetlającą się na ekranie. To jest ta sama strona i tutaj pisze, że pobieramy klient rynku gier Game for Windows. Oczywiście ten rynek będzie można usunąć, ten instalator nam doinstaluje instalujący nasz bibliotekę xlive'a. Po pobraniu uruchamiamy instalator. Ten instalator doinstalował nam także Game for Windows Marketplace, który możemy spokojnie odinstalować. Po zakończeniu instalacji klikamy na zamknij i możemy już uruchomić G T A cztery lub G T A cztery Episodes from Liberty City i można spokojnie grać. Jak widać, G T A cztery się nam normalnie uruchomiło. Dziękuję za uwagę, zapraszam do oglądania następnych moich filmów na moim kanale youtube kropka com slash p c p l dwa. Do zobaczenia.